Realizacja zadań z zakresu edukacji ekologicznej w trakcie ogólnodostępnego wydarzenia publicznego w ramach projektu pod nazwą Współpraca Transgraniczna Gmin należących do Związku Gmin Dorzecza Wisłoki oraz Preszowskiego Kraju Samorządowego dla zwiększenia odporności na klęski żywiołowe wynikające ze zmian klimatu, w tym poprzez wzmocnienie współpracy służb ratowniczych w zakresie zarządzania kryzysowego w ramach programu Interreg Polska-Słowacja 2021-2027 współfinansowanego przez Unię Europejską.
To dziś?
No jaka, że dziś? Każdego dnia powinno być święto przyrody.
A jak święto przyrody, to musimy tutaj urządzić
fiestę!
5 czerwca 2025 roku tereny Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Jaśle zamieniły się w barwne centrum ekologicznej edukacji i zabawy.
To po raz pierwszy w takim wydaniu Słoneczne Dni ze Związkiem się odbywają i równolegle realizacja projektu Interreg Polska-Słowacja z zakresu bezpieczeństwa, podnoszenia bezpieczeństwa.
Wydarzenie zostało zorganizowane w ramach projektu Współpraca Transgraniczna Gmin należących do Związku Gmin Dorzecza Wisłoki oraz Preszowskiego Kraju Samorządowego dla zwiększenia odporności na klęski żywiołowe wynikające ze zmian klimatu, w tym poprzez wzmocnienie współpracy służb ratowniczych w zakresie zarządzania kryzysowego w ramach programu Interreg Polska-Słowacja 2021-2027 współfinansowanego przez Unię Europejską.
Związek bardzo mocno rozwinął swoją współpracę w ramach programu Polska-Słowacja Interreg i zrzeszamy tutaj przy kolejnym projekcie wiele gmin.
Projekt realizowany jest w partnerstwie 16 podmiotów. Związek Gmin Dorzecza Wisłoki, Gminy Polskie Brzyska, Chorkówka, Miasto Jasło, Gmina Jasło, Kołaczyce, Krępna, Osiek Jasielski, Sękowa, Tarnowiec, a także gminy słowackie Nizna Polianka, Becherow, Chmelowa, Mesta Podolinec, Zborow oraz organizacja Słowacki Czerwony Krzyż.
Łącznie od maluszków, od przedszkolaczków po uczniów szkół podstawowych i średnich oraz dorosłych, których też zapraszaliśmy. Jakieś 800 osób myślimy, że będzie tutaj obecnych. Ponieważ ten 14. rok Słonecznych Dni jest pod hasłem wspólnego dbania o ochronę środowiska, dlatego chcemy przekazać jak najwięcej informacji dotyczących ochrony środowiska. Chcemy pokazać, że można być ekologicznym i chcemy pokazać, jak to zrobić.
W programie znalazło się wiele atrakcji edukacyjnych i warsztatowych przygotowanych z myślą o najmłodszych, jak i starszych uczestnikach.
W ramach projektu Interreg Polska-Słowacja zaplanowaliśmy konkurs wiedzy i sprawności młodzieżowych drużyn pożarniczych, które właśnie się odbyły. Następnie quiz wiedzy w zakresie działań służb ratowniczych oraz ochrony środowiska. Następnie będzie wręczanie nagród w konkursie plastycznym Straży Pożarnej w trosce o bezpieczeństwo.
Oczywiście mamy również prezentację sprzętu zakupionego w ramach projektu Interreg oraz stoisko projektowe.
Jako że głównym celem projektu jest przeciwdziałanie zmianom klimatycznym oraz zapewnienie bezpieczeństwa mieszkańców, najważniejszymi wydarzeniami podczas zorganizowanej imprezy publicznej były konkursy i quizy. Nie tylko sprawdzały one wiedzę, ale przede wszystkim dawały najmłodszym mieszkańcom gmin biorących udział w projekcie szansę na jej uzupełnienie. W każdym z tych działań, czy to w konkursie wiedzy pożarniczej, czy w konkursie sprawności młodzieżowych drużyn pożarniczych, uczestnicy musieli wykazać się znajomością przepisów przeciwpożarowych oraz zasad postępowania podczas pożaru. Dodatkowo wymagane były praktyczne umiejętności dotyczące obsługi sprzętu przeciwpożarowego i jego stosowania. Jeśli dziś zna się odpowiedzi na kluczowe pytania, łatwiej jest w przyszłości podejmować działania będące odpowiedzią na zagrożenia. Temu właśnie służył konkurs wiedzy pożarniczej. Jego uczestnicy będą w stanie, jeśli zajdzie taka potrzeba, podjąć właściwe kroki, by ochronić siebie i swoich bliskich przed niebezpieczeństwem. Podobne zagadnienia podejmował praktyczny turniej młodzieżowych drużyn pożarniczych. Poza wiedzą dotyczącą wykorzystania sprzętu ratowniczego, uczestnicy musieli wykazać się ponadprzeciętną sprawnością fizyczną. Młodzieżowe drużyny biorące udział w konkursie dorównywały doświadczeniem i skutecznością dorosłym strażakom.
Głównym założeniem tych zawodów jest integracja młodzieży ze Słowacji oraz z Polski, z powiatu jasielskiego. Cieszy to, że właśnie możemy tutaj wszyscy się spotkać. Założenia są takie: sprawdzić, potwierdzić ich możliwości, wyszkolenie. Przygotowali tutaj druhowie z gminy Jasło pożarniczy tor przeszkód w miarach 10 na 8. Na tym torze są różne przeszkody techniczne i najlepsza drużyna startująca w 5 osób, ich najkrótszy czas sumarycznie wyłoni najlepszą drużynę. Ale to nie wszystko, dlatego że jest jeszcze test wiedzy obejmujący właśnie zagadnienia z prewencji, co jest mi bardzo bliskie. I na podstawie tych właśnie dwóch konkurencji wyłonimy najlepszą drużynę, aczkolwiek wszyscy, którzy przyjechali, są dla nas zwycięzcami, bo to jest naprawdę święto, święto pożarnictwa, święto dla nas, którzy się opiekujemy tymi dziećmi.
Ja osobiście po przejściu tego bardzo mi się podobało. Ćwiczyłam do niego, więc nie był dla mnie bardzo trudny i uważam, że to jest naprawdę bardzo fajny.
Bo kiedyś byłam w takich zawodach i zdecydowałam, że może jeszcze raz pójdę, bo chciałabym spróbować i nauczyć się czegoś.
No, interesuję się trochę strażą, może się zapiszę.
Chciałam się zapisać do straży i prawdopodobnie zrobię to jeszcze w tym roku.
Młodzież uczy się takiej bezinteresownej pomocy. Jest to też praktyczne w życiu.
No i fajnie też spotykać się z młodzieżą i móc im pokazywać i kultywować tą tradycję strażacką.
Działania człowieka tworzą niewidzialne połączenia. Każda decyzja, choć pozornie drobna, wpływa na otaczający świat. Ograniczenie plastiku, oszczędzanie energii czy gotowość na sytuacje awaryjne – wszystko, co robimy, jest częścią większej układanki. Odpowiedzialność nie zaczyna się w momencie zagrożenia, lecz tu i teraz, w sposobie, w jaki postrzegamy naszą rolę jako opiekunów i strażników przyszłości. Zorganizowany quiz Ochrona środowiska i działalność służb ratowniczych to więcej niż test. Jest zaproszeniem do refleksji, zmiany perspektywy i odkrycia, że każdy z nas ma siłę, by kształtować lepszy świat.
Každý dá rady ten, kto chce. Prvá pomoc je o tom, aby človek chcel pomôcť svojmu rodičovi, svojemu blízkemu, svojmu kamarátovi, takže deti sú veľmi šikovné a ide im to. Deti sa neboja. Práve že je opačne, práve že sa boja dospelí, ale deti to je pre nich niečo nové a dieťa sa chce naučiť niečo nové.
Również ważnym wydarzeniem, nie tylko o charakterze kulturalnym, lecz przede wszystkim edukacyjnym, okazał się występ Teatru Kultureska. Artyści w żywiołowy, pełen humoru sposób przekazywali dzieciom istotne treści dotyczące potrzeby ochrony środowiska naturalnego. Podkreślali, że przyroda to nie tylko niezamieszkałe tereny bogate w walory przyrodnicze, lecz przede wszystkim miejsca, w których ludzie żyją i poruszają się na co dzień.
Nieważne jak tańczysz, ważne, że tańczysz. To co, wracamy do gry? Raz, dwa, trzy i głowa do góry, uśmiech na twarz. Świat jest piękny, a ty szansę masz. Uwierz w siebie, bo wiara ci pomoże. Wiara w siebie sprawia, że wszystko możesz.
Julka!
Uśmiech na twarz.
Biedronka!
Świat jest piękny, a ty szansę masz.
Uwierz w siebie, bo wiara ci pomoże.
Wiara w siebie sprawia, że wszystko możesz.
Wiara w siebie sprawia, że wszystko mogę.
Wiara w siebie sprawia, że wszystko możesz.
Oj, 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 oj.
No i
Spektakl uwrażliwił najmłodszych na fakt, że ich działania i codzienne wybory mogą wpływać na stan przyrody, klimat oraz bezpieczeństwo. Scena wydarzenia stała się także miejscem, w którym młodzi adepci sztuki z Młodzieżowego Domu Kultury mogli zaprezentować swoje umiejętności. Muzyka i taniec, które wypełniły przestrzeń, sprawiły, że ten dzień był nie tylko realizacją działań z zakresu edukacji ekologicznej, lecz także radosnym świętowaniem Międzynarodowego Dnia Ochrony Środowiska obchodzonego 5 czerwca.
Scena była też miejscem, gdzie przedstawiono uczestników i zwycięzców konkursów, konkursu wiedzy pożarniczej oraz konkursu sprawności młodzieżowych drużyn pożarniczych. Zwycięzcy zostali uhonorowani nagrodami, które były nie tylko formą wyróżnienia, ale też motywacją do dalszego rozwoju i zdobywania wiedzy. Wszystkie zadania realizowane z zakresu edukacji ekologicznej w trakcie ogólnodostępnego wydarzenia publicznego podczas spotkania na obiektach sportowych MOSiR w Jaśle służyły realizacji głównego celu, jakim jest adaptacja do zmian klimatu i zapobieganie ryzykom wynikającym z zagrożeń środowiskowych, klęsk żywiołowych czy katastrof naturalnych na obszarze polskich i słowackich gmin, co przełoży się na zwiększenie bezpieczeństwa i odporności mieszkańców na zmiany klimatu na obszarze wsparcia programu Interreg.